W roku 2000 jakimś tam, na jego 15. urodziny, dziecko uciekło z chaty na niebezpieczną i epicką przygodę, by zostać mężczyzną. Dobry wieczór. Wszystko się nagrywa tak, jak powinno. Dobra. <laughs> I Wanna Be The Guy. The Movie, The Game. Nie wiem, czy jest film na ten temat, ale wydaje mi się, że nie. Gra jest, bo jest. Gra denerwująca, rage, trochę nie roguelike'owa. Jest to przygodowa, jest to platformer, bardzo trudna, więc już tak hardcore w ogóle. Tu chodzi o to, że jesteśmy dzieckiem i jest w zamku jakimś tam wybudowanym przez Tegaja. Nie. Dobra, myślałem, że się crashuje. Musimy zebrać jakieś tam orby, 8 orbów i wtedy możemy zaatakować tego wielkiego gaja. To jest nasz jedyny quest. Po prostu go zniszczyć. I wtedy zostaniemy mężczyzną. Dostaliśmy od pradziadka pistolecik i on chyba sam zdobył pelerynę. Pistolet, no to takie małe gówno, mogę wam pokazać podczas let's playu. Oczywiście będziemy z niego korzystać na dosyć często. Pelerynka, podwójny skok. No. <laughs> Gra trochę taka komiczna, ale nie jest aż tak komiczna, jak się wydaje. To jest w ogóle jakieś tam mogą wystąpić memy, jakieś referencje do jakiejś gry, którą na pewno nie będziemy znać. Gra z roku 2016, Let's Play. Będę grał na medium, bo nie umiem grać. Więc zaczynamy. Pierwszy save. Kid ma kokardkę, to się nazywa The Kid. Kid ma kokardkę ze względu na gram, że medium. Granie na hard no oczywiście będzie trudniejsze. Jednakże wolę grać na medium, by się jeszcze chciałbym speedrunować gierkę. Niestety jest to dla mnie niemożliwe na tą chwilę, bo jeszcze nie przeszedłem gry. W żaden sposób. Więc najpierw mogę wam pokazać, jak dokładnie może wyglądać let's play owego mnie w I Wanna Be The Guy. Przeszedłem tam 4 bossy, coś takiego, dalej nie. Ciężko, ciężko idzie. Widzę, że mam jakieś lagi, ale dobra, gra jest tak stara, że łopanie.
Tu jest taki jeden trik, trzeba podwójny skok i od razu skoczyć, ale coś mi nie udało. Za pierwszym razem to zawsze się nie udaje. Zawsze. O kurde, blisko, o Jezu. Często będę ginąć. W początkach gry to powinno pójść łatwo, jednakże nie robię rozgrzeweczki. Robiłem coś tam, ale to... W sensie nie. Pierwszy odcinek będzie bez problemu. Według mnie tak myślę, że będzie okej. Odcinki będą co 2 dni na moim kanale, na publiczny oczywiście. Jakaś miniatura szybka czy coś. Może mi zrobi kolega oraz montaż. Nawzajem siebie pomagamy, więc w ogóle fajnie. Miałem mu też montować, ale nie chciał. Tu uwaga, mówiłem. Lecimy w górę. Ewentualnie można jeszcze tu pójść, ale tu jest sekret, z tego co pamiętam. Dobra, tutaj. Mogę się przejść nawet po ten sekret, w sensie ja za bardzo nie wiem do końca, gdzie ono jest, ale... Dobra, tutaj jest pierwszy, bo ja muszę wiedzieć, gdzie co jest. Patrzę na dole, tutaj. Założę się, że gdzieś tu. Nie, trochę bliżej może. Ten sekret jeszcze nie odkrywałem, ale wiem, że ono tu jest. Dobra, tu nie ma. Czyli możliwe, że jest dalej. Było, było, było. Był. Wiedziałem. Dobrze jest. Wow, to jest full screen, o Jezu. Gdzieś był, może? Nie, dobra, nie idźmy po sekret, bez sensu. W sensie, one nic nie dają. Szkoda, bo kiedyś zdobyłem taki większy pistolet dla niego, myślałem, że to będzie autoshot, czyli że automatyczne strzelanie, bo niestety trzeba klikać. Gra potrafi też skraszować, jeżeli takie rzeczy mogą wystąpić, to przepraszam, ale no to nie z mojej winy, tylko już z gry. Nie wiem, czy jest jakiś sposób na naprawę. Bardzo chciałbym. Tutaj piorun. No. Czekamy na platformę. Ostatnia tam gwiazda przy platformie gdzieś się tam zderzyła. Nie wiem, czy dobrze to powiedziałem. Po prostu ona sama opada, trzeba uniknąć. No i się nie dać, nie? To jest jedyna zasada. W ogóle zapraszam na moje różne filmy głupie. To jest jedyny taki troszeczkę poważniejszy gameplay. Dobra, raz zamula, raz działa. To już na pewno nie wina OBS-a, a wina gry. Za późno. Zobaczmy. O, super.
To już wina OBS-a, w sensie chyba więcej może się crashować wtedy? Kurde. Jest jedna taka rzecz. O nie, nie tak, nie w taki sposób. Jest jedna rzecz, która jest serio ciężka. Jest to plansza z Metroidem, już wam zaspoileruję. Trzeba tam chodzić bardzo długo, nacurwać tym klawiszem. Jezu, to jest takie męczące. Nigdy nie przyszedłem, a tyle już śmierci tam nabiłem. To jest koszmar. Ja muszę się wszystkiego się nauczyć. Pamiętam te czasy I Wanna Be The Boshi. Może też będzie na kanale. Może, ale najpierw I Wanna Be The Guy. Będzie lepiej. Bo to już są fajne tego fangame. Tu trzeba uważać, bo tutaj ten. To jest właśnie jeden z tych właśnie tych specjalnych tych eventów. Jeden tutaj jest, gdzie indziej jest dalej. <laughs> Przy jednym bossie. Śmieszne. Dajcie mi chwilę. Kolacyjka, 11 godzina. Jaka kolacyjka? Śniadanko. To był właśnie jeden z tych easter eggów. Pierwsze skojarzenie mogło być Animal Crossing, bo to jednak jakieś tam wyspy czy coś, to samolot, nie? To jest pierwszy boss. Są kilka sposobów na niego. Ja użyję najbezpieczniejszy, jaki może być. Spróbuję. Dobra, więc tak. Pierwsze co robimy, stoimy tu. Za drugim skokiem skaczemy. W tym momencie atakuje, a my możemy coś takiego zrobić. Stoimy nadal w to, nie. Skaczemy za drugim razem. Teraz mamy uciekać. To samo. Pomagam sobie prawą ręką, żeby strzelać. Wygodniej jest. Chyba za bardzo. Tak, nie debil. Za drugim skokiem powinienem już tego. S się skipuje, jeżeli coś. Jeszcze raz. No, to są te.
Dobra, za tym to już można. Na spokojnie. Na ekranie mogą być 4 bulety. Na Boshim jest 5, co ciekawe. O, dobra, dobra, jest. On tu zaraz powinien przyjść. I tak oto właśnie pokonaliśmy bossa. To jest jeden z najbezpieczniejszych ogólnie technik na niego. Są jeszcze szybsze sposoby, ale to jest najbardziej taki oczywisty, taki najłatwiejszy, jaki może być. Tak mi się wydaje, bo mogą być jeszcze bardziej. To jest nasz pierwszy orb, bierzemy go i teraz tak, jesteśmy w kosmosie, nie? Co robić? Tu można dużo przewidzieć. I tu serio, tu jest pomysł taki, że no nie polecisz od razu tam, nie? Więc jest taki jeden sposób. Trzymasz się lewego tego, lecisz, skaczesz i lądujesz. Gdybyś zginął w tym momencie, byś musiał powtarzać bossa, więc trzeba bardzo uważać. I ludzie często na tym giną, bo nie wiedzą jak tego. No i tu masz spokojnie save'a. Ciekawostka. Tutaj masz wejście do tego, do początku gry. To <laughs> no, nie opłaca się tam iść, bo idziemy w innym kierunku. Oha, super. Więc tak, okej, warto sobie tutaj jedno aktywować. U jednego. Jesteś bezpieczny. Dobra. Te dwa jabłka też trzeba minąć. Dobra. Tutaj największy plot twist na świecie. Najpierw warto aktywować wszystkie jabłka, jakie tu są. O Jezu, jak to zrobić? Dobra. <laughs> Inteligencja 100. Dobra, jeszcze raz. Mhm. Dobra, jest gites. Kit bardzo wolno się porusza. Ło, dobra, zrobiłem to. Teraz w sumie tędy mogę iść. Teraz trzeba uważać bardzo. Księżyc będzie cię gonił, tak, wiem. Twoim zadaniem jest po prostu tak uciec i tu masz taką dziurkę. Wskakujesz w nią, on nie ma cię prawo dotknąć.
Ja nie wiem, jak to się kurde stało, że cię księżyc tego. No i tu byśmy skończyli pierwszy odcinek. Tu jest już referencja do The Legend of Zelda, pierwsza część. Ponoć tu pisze: It's dangerous to go alone, take this. Jest niebezpiecznie iść samemu, weź to. Skoczyłeś na miecz, ty retardzie. Tylko to można prankować, ale gdyby tak wziąć od dołu. Od dołu. No, niby skoczyłem na miecz, ale no, chciałem wziąć, nie? Tego dziada chciałbym też rozstrzelić, w sensie ogień też mnie zabija, a ten facio? Typie, ja na ciebie wskoczyłem. Nie wiem, dobra, mniejsza. To było wszystko z mojej strony, dzięki za oglądanie. To był pierwszy odcinek z serii I Wanna Be The Guy. Odcinki co 2 dni. Siema!